Dzień dobry, witamy, Andrzej Kozera, Jan Bodakowski. Zapraszamy na program Bestseller. Kolejna książka, którą zamierza Państwu polecić Jan Bodakowski. Cóż to za książka, Janku?
Szanowni Państwo, ukazał się druga część listy Wächtera, Magdalena Ogórek, Kat kłania się i zabija, wydawnictwo Fronda. Bardzo polecam tą książkę, szanowni Państwo. Jest kilka rzeczy, w których może zdecydujemy się na nagranie kilku odcinków na temat tej książki, bo jest tam kilka fajnych rzeczy. Mi ta książka, ja nie lubię tak pisanych książek, choć się bardzo dobrze ją czyta, ja w ciągu jednego, dwóch dni sobie szybko przeczytałem te kilkaset stron, więc jest napisana 435 stron, więc czyta się to dobrze. Książka jest głównie o tym, o zbrodniach narodowych socjalistów. Nie mówię tutaj Niemców, bo i Niemców, i Austriaków, ale także innych przedstawicieli innych narodów europejskich na Polakach, Żydach i Ukraińcach, o rabunku polskich dzieł sztuki, ale jest kilka fajnych fragmentów, takich ciekawych rzeczy, które można było omówić. Ja już napisałem dwa artykuły. Jeden artykuł to jest właśnie ten artykuł, który nosi tytuł dzisiejszego odcinka, czyli Magdalena Ogórek i esesmański eliksir nieśmiertelności. Drugi artykuł, który napisałem, to jest artykuł o tym, jak Holandia chroniła po II wojnie światowej zbrodniarzy niemieckich. No i pewnie będę musiał napisać jakiś artykuł dotyczący tego wszystkiego, co Magdalena Ogórek opisała, pisząc o tym, jak niektórzy hierarchowie Kościoła pomagali nazistom zbiec z Argentyny. Zresztą zbiec z Europy do Argentyny, do Brazylii.
Do Argentyny.
Zresztą to mi się bardzo kojarzy z tym, co dzisiaj robią ci wszyscy pożyteczni idioci na granicy wschodniej, wspomagając tych imigrantów, co robi Franciszek. No to też jest taki przejaw wysokiej nieodpowiedzialności, pomagania biednym akurat teraz poszukiwanym ludziom szukającym lepszego życia, bez w ogóle patrzenia, kim są ci ludzie i co sobą reprezentują. Dokładnie to się działo też po II wojnie światowej, gdzie <clears throat> dziesiątki tysięcy różnych nazistów wyemigrowało do Ameryki Południowej czy do Stanów Zjednoczonych i czy zaczęło robić kariery.
Janku, ale
To jest w ogóle bardzo...
przepraszam ci przerwę, to nie jest pierwsza książka opisująca tę sytuację, czyli ten nazizm, który zagrażał Polsce, ale pierwsza Magdaleny Ogórek.
Tak?
Czy ona zauważyła coś ciekawego?
Nie, to jest druga książka Magdaleny Ogórek.
Druga.
Pierwszą książką była Lista Wächtera, bestseller, który był na temat rabunku polskich dzieł sztuki i tego, jak ona, i śledztwa, które ona takie dziennikarskie przeprowadziła. Natomiast w tej książce jest taki malutki fragment, który niezwykle mnie zainteresował, bo Magdalena Ogórek opisuje swoje spotkanie z jednym bardzo wiekowym, dobijającym setki lat życia SS-manem, który przy niej pił jakieś ziółka. I ona bardzo się zainteresowała, bo była to druga osoba, która piła takie ziółka. I ten SS-man powiedział Magdalenie Ogórek, że jest to zioło, które zapewnia SS-manom pijącym to zioło, ale także ich dzieciom długowieczność i zdrowie.
Czyli znowu takie mamy mity te germańskie, jakieś runy, tak? Te wszystkie.
To się okazuje, wiesz, ja się bardzo tym zainteresowałem, bo w ogóle bardzo lubię ten klimat, bardzo mnie interesuje, bardzo lubię czytać na temat okultystycznych źródeł nazizmu i takich różnych rzeczy. Bardzo mnie zawsze cieszą te programy o starożytnych kosmitach, które się kończą tym, że zawsze to jakoś do tych nazistów wraca, bo nie da się ukryć, że ci niemieccy narodowi socjaliści akurat w tej tematyce z Archiwum X to mieli ogromną fantazję i jak się okazuje bardzo, bardzo byli twórczy, bo i powiedzmy sobie szczerze, pierwszy samolot odrzutowy to Niemcy, cała astronautyka amerykańska to naziści i ogólnie bardzo wiele, wiele ciekawych, ciekawych tematów. Oczywiście pamiętając o wszystkich zbrodniach, które dokonali na narodzie polskim, o których nie możemy zapominać. I według relacji tego, co się znalazło właśnie w tej książce Kat kłania się i zabija, Pojawiła się tam informacja, właśnie Magdalena Ogórek, relacjonując swoją rozmowę z SS-manem, stwierdziła, że ten SS-mański eliksir nieśmiertelności to według tych nazistów był przez NNRB, ja nie wiem, czy ja dobrze to czytam, taki ośrodek naukowy, znaleziony w Chinach, to są liście z krzewu, który zapewnia Chińczykom długowieczność. I Chińczycy od bardzo dawna znali to ziele i ono jest dostępne w sklepach. I ja sobie sprawdziłem, wiesz, zainteresowany tym, co to jest ten nazistowski eliksir nieśmiertelności. I okazuje się, że go można kupić sobie także w polskich sklepach zielarskich. Nazywa się to Jiaogulan. Jest to pnącze z rodziny dyniowatych, podobne do winobluszczu, hodowane na żyznych glebach, ale można sobie także hodować w domu, na balkonie i jest ono niezwykle popularne w Azji, w Japonii, Chinach i Korei. W chińskiej prowincji Guizhou, też nie wiem, jak to się czyta, jest to tak popularne, że pije się to jako herbatę. I dzięki temu właśnie ta długowieczność w tej prowincji jest po prostu niezwykle długa. Ci tubylcy w tej prowincji żyją bardzo długo i według zwolenników picia naparu z Jiaogulan ma on przeciwdziałać chorobom serca i wątroby, stresowi, depresji, procesom zapalnym i procesom starzenia się, chorobie wrzodowej, nowotworom, chorobom wirusowym, działać i antyoksydacyjnie, zmniejszać ciśnienie krwi, przeciwdziałać, działać przeciwbólowo, wspomagać florę bakteryjną układu pokarmowego, obniżać poziom cukru, cholesterolu, triglicerydów we krwi, wspomagać trawienie i sen, leczyć alergie, astmy, zapalenie stawów. No i teraz jak...
Jan Bodakowski zaraz poradnik medyczny z tego programu zrobi. Ja wiem, o co ci chodzi. Chodzi ci o to, że ci ludzie byli tak przeświadczeni w swoją misję, jakąś boską misję, nadludzką misję, że byli w stanie wypić każde zioło z każdej części świata. Niedawno Wojciech Cejrowski pokazywał w Cusco, czy gdzieś tam wysoko w Andach żyją Indianie współcześni, którzy sprzedają, mają bardzo nowoczesne te sklepy, gumy do żucia, napoje, wszystko oparte o jakieś używki, które tych gum nie wolno w ogóle wywozić z kraju, nikt cię, żaden celnik cię nie
No tak, skoką, ja powiem ci, ale jak ja jestem bardzo krytyczny wobec narodowego socjalizmu, to nie uważam, że nie powinniśmy odrzucać noszenia spodni tylko dlatego, że Hitler nosił spodnie, bo
A nie, to oczywiście.
niektóre rzeczy, które naziści sobie zrobili, to są warte przemyślenia, bo jeżeli byli prekursorami właśnie kosmonautyki, te rakiety wyniosły i zapewniły sukces w astronautom amerykańskim, jeżeli stworzyli ten pierwszy samolot odrzutowy, mówi się także w tych różnych spiskowych teoriach dziejów o tym, że posiadali, pracowali nad napędem antygrawitacyjnym.
Odrzutowy.
I ja ci powiem, że mój kolega mi ostatnio przesłał filmik, który jest zamieszczony na takim kanale YouTube'owym, który zajmuje się nowoczesnymi technologiami samolotowymi i opisuje ci tam same filmy są o tym, jakie nowe typy Boeingów, jakichś samolotów wchodzi. I jest film, jeden najnowszy, który mówi o tym, jaki jest, że Stany Zjednoczone już dysponują i już produkują samolot z napędem antygrawitacyjnym. On się nazywa bodajże Czarna Mamba. I wiesz, nie jest to jakieś archiwum X, tylko normalny kanał dotyczący lotnictwa, awionautyki. I dlatego ja na przykład uważam, że to jest bardzo ciekawe, bo sam jestem wielkim zwolennikiem ziół, ziołolecznictwa, że to mnie bardzo zainteresowało, co to jest co to jest ten jaogulan.
Wystarczy, że ci wpadnę w
Jaogulan. I on jest.
Myślę, że musimy Chińczyka jakiegoś zapytać, a Chińczycy, i tu masz rację, jako jedna z najstarszych cywilizacji, na pewno mieli metody leczenia, metody wspomagania swojego organizmu, suplementacji o wiele bardziej rozwinięte niż Europejczycy, nawet w tamtym
Znaczy, ja nie sądzę, że bardziej rozwinięty, bo nie, myśmy też mieli dzięki zakonom te ziołolecznictwa było bardzo rozwinięte. Oczywiście one zostały, to jest dodatkowy temat na dodatkowy film, zniszczone przez współczesną farmaceutykę, która opiera się na, to jest tak zwana medycyna Rockefellera, bo Rockefeller mający monopol na wydobycie ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych po prostu szukał nowego rynku zbytu i wpadł na pomysł, że można było produkować leki z pochodnych ropy i opanował, sfinansował swoimi pieniędzmi, przekupił całe uczelnie medyczne i doprowadził do tego, że wycofano
korpo. Mhm.
w Stanach Zjednoczonych używanie ziół i wprowadzono to farmaceutyki oparte na chemii, co nie jest zbyt zdrowe i co też się wiąże z wysokimi kosztami. I powiem Ci, że
Pokutuje taka myśl, Janku, pokutuje taka myśl, że nieważny jest efekt, nieważne jest to, żeby wyleczyć, tylko żeby leczyć. Więc ta faza leczenia dla wielkich firm farmaceutycznych jest najważniejsza. Faza leczenia, żeby to trwało. A czy się wyleczy, no to...
i ten preparat w Polsce jest dostępny w różnej postaci. Oczywiście trzeba skonsultować się, jak z każdymi ziołami, trzeba się skonsultować z lekarzem, bo zioła mogą, choć działają wolniej niż te chemiczne leki, to działają też często bardzo skutecznie i mogą zakłócać działanie innych leków. Na przykład nie mogą tego zioła przyjmować kobiety ciężarne i karmiące piersią. I też bardzo ciekawą rzeczą, która nie została i w ogóle, a Magdalena Ogórek niestety w tej książce niezbyt rozpisuje się, ale dzięki temu ja mogę się rozpisać na temat tego zioła i mogłem się rozpisać w moim artykule także na temat tego instytutu Ahnenerbe, który mnie zawsze fascynuje, bo jest to instytucja, która została powołana przez niemieckich narodowych socjalistów w 1935 roku. I to było Towarzystwo Badawcze nad Pradziejami Spuścizny Duchowej Niemieckie Dziedzictwo Przodków, które potem z czasem zmieniło nazwę, stało się także częścią SS i ono zajmowało się od przerażających różnych eksperymentów, zlecania przerażających eksperymentów na więźniach obozów koncentracyjnych. Ja tu przypominam, też pisałem na temat tego, że cały przemysł medyczny, farmaceutyczny niemiecki, który jest w rękach Amerykanów, do tej pory czerpie zyski z tych eksperymentów. Te eksperymenty w nazistowskich obozach koncentracyjnych to przeprowadzali nie żadni psychopaci, tylko wybitni niemieccy naukowcy na zlecenie wybitnych innych niemieckich naukowców, którzy finansowali, była nawet cała taryfikacja tego, ile to się płaci za dany eksperyment i niewątpliwie na tym przerażającym procederze Niemcy, Amerykanie sobie zarobili po II wojnie światowej. I jeszcze o tego, to był taki przykład tego, jak to Naukowcy, jak się wyzwolimy od moralności i oddamy w ręce naukowców, co mogą zrobić, to ta rzeczywistość niemieckich nazistowskich obozów koncentracyjnych pokazała, że wybitni naukowcy są po prostu zdolni do przerażających zbrodni. Ale nie tylko, bo zajmowała się ta instytucja Ahnenerbe także grabieżą zabytków, kolekcji naukowych, polskich zabytków, polskiej kolekcji naukowych, bibliotek, materiałów archiwalnych, artefaktów archeologicznych i dzieł sztuki, uznając, że wszystko, co było wartościowe w Polsce, każdy zabytek, to nie był tworem nas, Polaków, tylko był tworem niemieckim, przejawem niemieckiej kultury. Było nawet specjalne komando, komando tak zwanego Petera Paulesena, które zajmowało, które było wspierane przez Einsatzgruppen, które zajmowało się rabowaniem tych polskich dzieł sztuki. I ono było, jego praca była wspierana przez po prostu cały zastęp wybitnych niemieckich naukowców, którzy to wszystko wspierali.
Udowadniali, że nasze dzieła są nie nasze. Tak, udowadniali.
Bo oni zrabowali nie tylko prywatne zabytki, ale z Muzeum Wojska Polskiego, Biblioteki Zamojskich, Muzeum Historii Naturalnej, Krakowskiego Muzeum Narodowego, Muzeum Rzemiosła Artystycznego, Muzeum Etnograficznego, Muzeum Prehistorii, Krakowskiej Akademii Nauk, Biblioteki Sejmu i Senatu, więc po prostu na przykład ołtarz Wita Stwosza oni zrabowali. Było to...
Tak, stwierdzili, że Witstworz był Niemcem. Niemcem był Witstworz i ołtarz jest niemiecki po prostu.
I oni, Niemcy, to była fragment takiego gigantycznego rabunku dzieł sztuki. No ale jeszcze to Ahnenerbe zajmowało się także, przeprowadzało ekspedycje badawcze na Bliski Wschód, do Boliwii, Tybetu.
Mało tego, przepraszam, mieliśmy
Zajmowało się także badaniami nad aktami procesów czarownic. Więc po prostu instytucja, o której można było zrobić genialny, genialny serial przygodowy.
w każdym razie to byli ci poszukiwacze zaginionej arki przecież.
Między innymi tak, był taki także film, nie tylko Indiana Jones i Zaginiona Arka, ale także film 7 lat w Tybecie.
Tak.
To też o którym się tam jeden ze amerykański, hollywoodzki mega blaster o którym nie wspominano o tym, że on jest w tym filmie, że to SS-mani, natomiast tak to wyglądało. Więc historia fascynująca i to jest taki malutki, bo w całej tej książce ta historia tego nazistowskiego eliksiru nieśmiertelności zajmuje jedną stronę. Natomiast mnie to bardzo
Intrygowało.
zaabsorbowało i taki artykuł napisałem. Mam nadzieję, że Państwo, że on zostanie opublikowany, będzie można go sobie przeczytać. Natomiast niewątpliwie książkę Magdaleny Ogórek polecam. Wydawnictwo Fronda, też dużo nowych innych książek, ale jeszcze nie zdołałem ich przeczytać.
Polecamy, zachęcamy. Na koniec tylko powiem, że prawdopodobnie ta sama grupa też zajmowała się wywiezieniem z Wawelu zdobyczy polskich spod Grunwaldu. Wszystkie te oryginalne sztandary, które Polacy zdobyli, polski król przywiózł spod Grunwaldu, zdobył na Krzyżakach, zostały zabrane właśnie przez hitlerowskie Niemcy do Niemiec, żeby nie było śladu.
A i jeszcze jest jedna rzecz, o której bym podziękował pani Magdalenie Ogórek, to jest to, że ona w tej swojej książce wspomina o Krzysztofie Kąkolewskim, autorze książki Co u pana słychać. To wydało wydawnictwo Zysk, ostatnio wznowiło. To jest książka sprzed jeszcze z okresu PRL-u. Krzysztof Kąkolewski, wybitny polski reportażysta, który spotkał się z kilkudziesięcioma nazistowskimi zbrodniarzami i opisał ich bezkarność po II wojnie światowej, dobre samopoczucie, wstrząsająca lektura. I w tej książce właśnie Magdalena Ogórek przypomina Krzysztofa Kąkolewskiego, także opisuje jego żonę, która do dzisiaj stara się kultywować takie dziedzictwo Krzysztofa Kąkolewskiego. I to jest bardzo, bardzo sympatyczne, że Magdalena Ogórek pamięta i że byli też ludzie, <laughs> którzy takie dobre rzeczy napisali.
Książkę polecamy. Ku rozpaczy pewnie lewicy i opozycji pani Magdalena Ogórek jest świetną intelektualistką i jak widać pisze świetne książki. Polecamy serdecznie. Andrzej Kozera, Jan Bodakowski. Do zobaczenia.
No zobaczcie.